This win is uh, a handicap uh, to second game?
I don't think so. I think it's just one step, very, very small step. But the team was very conscious, uh, conscious that this is not the end. Uh, we talked about this in the, the beginning. We show a lot of strength, but uh, actually we were talking that if we win today, we are not in semifinals. If we lose today, we are not eliminated. We know that is this is very long road, so we are just focused for the next step now.
What was important today in your game?
I think we were talking that uh, today we didn't have to do nothing strange. We didn't have to do anything that uh, took us here in this uh, ga- to this game. I think we did exactly the, the same that we have been doing during the season, just to work hard, uh, good attitude, good atmosphere in the team, you know, uh, to be patient, to know to suffer when we have to, you know, to be efficient. I think we did everything that we did during the season, and it's uh, shown in the pitch, our work in the, in the whole season.
Zwycięstwo, M V P spotkania. Czy chcieć czegoś więcej po takim meczu?
No wydaje mi się, że nie, bo to spotkanie ułożyło się na, dla nas bardzo dobrze. Pokazaliśmy od początku, że chcemy dominować, że chcemy to spotkanie wygrać. I na końcu wydaje mi się, że zasłużenie wygraliśmy, choć u, uważam, że drużyna z Leszna jest bardzo dobra. To jest, to są dwie drużyny, które są w miarę na podobnym poziomie i tutaj także dyspozycja dnia często decyduje o tym, kto na końcu wygrywa.
Trener podkreślał, że na kolejny mecz do Leszna musicie pojechać bardzo skoncentrowani.
Jasne, że tak. Ja, ja jestem kibicem drużyny z Leszna, jestem e, też pod wrażeniem, jak społeczeństwo w Lesznie kibicuje. Miałem tam okazję grać, więc fajnie będzie tam pojechać, ale na pewno to przyjęcie tym razem nie będzie, nie będzie miłe. Oni będą chcieli się zrewanżować, to jest normalna sprawa. Oni będą chcieli to spotkanie wygrać. Pewnie nie mają już wiele do stracenia, no bo pierwsze spotkanie przegrali, teraz oni muszą wygrać, tak? Więc yy, tak do tego pewnie podejdą. No a my co? My pod, pojedziemy, głowa będzie odgrywała pewnie dużą rolę i trzeba być skoncentrowanym, tak jak trener powiedział.
If I look at the results, I think too easy win. What do you think?
No, no, I think is this playoff is good atmosphere, but is every match is have difficult. Uh, today uh, start very well and uh, have opportunity and score the goals. It, this is uh, this is better for the uh, construct the result, but is now is only one uh, one pace, one crock. We, we know is next match is uh, other situation is different, is more difficult because it's in Leszno we, we know is uh, Hard atmosphere is, is good for the futsal, but for the match is, is uh, have, have a, for example, uh, we need more concentration for the when, when you win the, this match.
Czy bramki z pierwszej połowy zaważyły już w końcowym rezultacie? Bo chociaż tam w drugiej połowie na początku był ten zryw, tylko nadal to był tylko zryw.
No ja myślę, że przy przekroju całego spotkania Dreman był zespołem lepszym. Nie ma co tutaj owijać w bawełnę. Mieliśmy swoje momenty, być może gdyby Daniel strzelił bramkę na jeden zero, z tego poszła kontra i bramka dla Dremana. Może troszeczkę by się to inaczej ułożyło. Ale i fizycznie, i, mm, i wolicjonalnie Dreman wyglądał lepiej. I to nie znaczy, że moi zawodnicy nie chcieli, tak? Mamy bar- bardzo ogromne problemy zdrowotne, o których nie będę mówił, bo, bo to nie jest żadne usprawiedliwienie, tak? Tak samo nie jest usprawiedliwienie dla moich zawodników mata, na której, nie wiem, nie graliśmy kilka miesięcy, nie jest usprawiedliwieniem decyzje sędziowskie, nie wiem, machanie rękoma. My musimy się po prostu uderzyć w piersi i za, zagrać lepiej. Czy te bramki zdecydowały? Na pewno tak, bo jakbyśmy przegrywali na przykład dwa zero i złapali kontakt na dwa dwa, ten mecz inaczej wygląda. Jak przegrywasz cztery dwa, to dalej musisz ryzykować. Ryzykowaliśmy, otwier-, otwor-, otworzyła się przestrzeń do kontrataku, czy do bramek z wycofanego bramkarza i niestety jak już odskoczyli na pięć dwa, sześć dwa, to, no to już wiadomo było, że, że raczej tak dysponowanego gospodarza nie dogonimy.
Moje drugie pytanie było właśnie o kwestie zdrowotne tutaj, ale rozumiem, że trener nie wiem, czy będzie chciał odpowiadać. Pytam w kontekście zbliżającego się meczu i mojego czasu na odpoczynek.
No to, to jest efekt, ja mówię, tych jedenastu meczów co trzy dni. Zerwane wiązadła krzyżowe Kuby Konkola i jeszcze <laughs> chyba trzy czy cztery bardzo poważne problemy z kolanami moich zawodników, czy też urazy mięśniowe, które, gdzie oni są na środkach przeciwbólowych i, i otejpowani i, i tak naprawdę niektórzy dzisiaj chwilę zagrali i nie, nie mogli dalej. No, to są ambitni ludzie, oni chcą grać, tak? I my na pewno tanio skóry nie sprzedamy, zrobimy wszystko jako klub i robimy, żeby ich postawić na nogi, żeby, żeby, żeby ta odnowa biologiczna i dojście do, do pełni fi-, formy fizycznej było na optymalnym poziomie. Czy to się uda? Zobaczymy. Na pewno my robimy wszystko, a, ale też dużo muszą zrobić zawodnicy, ale to też poza fizycznością jest bardzo ważny problem, może nie problem, ale sprawa mentalu, tak? Bo my w takiej samej sytuacji byliśmy rok temu, też gładko przegraliśmy w Pniewach, po czym zagraliśmy dwa świetne mecze u siebie, właśnie wiedząc, że jesteśmy pod ścianą. Zespół wtedy się postawił. Na pewno będziemy lepiej grali, na pewno wyjdziemy z większą wolą zwycięstwa, bo nie mamy innego wyjścia, a czy to starczy na tak dysponowanego Dremana? Zobaczymy. No, na pewno chcemy doprowadzić do meczu niedzielnego i to jest nasz cel.
Do Leszna wracacie jako przegrani i drużyna, która musi, musi właśnie, to jest chyba ważne słowo, wygrać nie jeden mecz, a dwa. Jakie są nastroje tak na gorąco właśnie po takim spotkaniu, kiedy wiecie już, co was czeka?
Jak na razie jesteśmy bardzo źli na siebie, że w pierwszej połowie zrobiliśmy tyle indywidualnych błędów. W drugiej połowie próbowaliśmy wstać z tego, ale dostaliśmy piątą bramkę i to już zamkło mecz. Na pewno w sobotę będziemy naładowani, będziemy chcieli się zrewanżować i chcemy, żeby doszło do niedzielnego trzeciego meczu fazy playoff.
Chociaż chyba musimy wspomnieć tutaj o początku drugiej połowy, kiedy ten wiatr w żagle chyba chociaż przez chwilę był. Można tylko żałować, że on był przez chwilę.
No tak, strzeliśmy pierwszą bramkę. Po minucie, dwóch od razu drugą. Chcieliśmy iść za ciosem, ale niestety błędy indywidualne i dostajemy piątą bramkę i to zaważyło o dzisiejszym meczu.
Czy rywal was dzisiaj czymś zaskoczył?
Myślę, że nie, ale byli drużyną lepszą, bardziej zdeterminowaną, byli bardziej skuteczni. Chociaż wynik myślę, że nie do końca odzwierciedla y, przebieg spotkania. Powinniśmy tych bramek stracić mniej. Niestety popełnialiśmy błędy. Y, przy wyprowadzaniu piłki wchodziliśmy w niepotrzebne y, pojedynki. No ale nic, czyścimy głowy, regenerujemy się i y, myślę, że w sobotę pokażemy się z lepszej dyspozycji.
Mieliście teraz już jakąś rozmowę, bo dosyć długo byliście w szatni?
Tak, mieliśmy rozmowę z trenerem. Myślę, że ta, ta rozmowa była bardzo potrzebna. I no tak jak mówię, myślę, że w sobotę pokażemy się w lepszej dyspozycji.